Siema, z tej strony Inwestor. No generalnie rozwalacie system tymi łapkami w górę, tymi subami, no i w ogóle, no jest koks. Także dzisiaj lecę z poradnikiem, jak zarobić na operacji Broken Fang. I od razu mówię, zostawcie lajka, suba i komentarz, bo myślę właśnie, czy by nie zrobić przypadkiem daily z zarabiania, no bo to jest właśnie najlepszy okres czasu, kiedy możecie zarobić, gdyż po pierwsze mamy operację Broken Fang i praktycznie ceny skinów są zaniżone. Znaczy, no wiecie, no generalnie te ceny tych skinów skaczą z góry na dół, no ale dobra, pomijając. Jak zarobić na operacji Broken Fang? Już wam tłumaczę. Ostatnio mieliśmy operację Shattered Web. Mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem skrzynek na sto gwiazdek. No, no akurat, no wiecie, no skrzynki były trochę drogie. Na początku tam po siedem złotych, potem tam po trzy i pół. No ale dobra, pomijając. Teraz dropy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mieliśmy dziewięć dropów na sto gwiazdek. No <laughs> to jest śmieszne. No ale wiecie, no jak zdobyliście coś fajnego, no to było to drogie, no bo, bo było tych po prostu skinów mało. Okej, no ale pomijając, do czego zmierzam. Jest operacja Broken Fang. Według mnie, no, bardzo fajnie to zrobili, gdyż możecie sobie wybrać, co chcecie, nie musicie <laughs> dostawać graffiti. No, ale generalnie jak zarobić? Przede wszystkim nie kupujcie tej, nie, nie kupujcie w ogóle tych suwenirów, tej, omijajcie szerokim łukiem te kolekcje, no bo się ich po prostu nie opłaca otwierać. Ale pomyślicie, kurde, przecież ludzie otwierają A W P Fade. No to czemu ja mam nie otworzyć? No, <laughs> problem jest z tym, że większość tych ludzi widzieliście na shotach, że otworzyli niby raz. Tylko że problem jest z tym, że taki D M G Poland, on otworzył tam chyba, z, nie wiem, z pięćset gwiazdek załóżmy, nie wiem, nie oglądałem tego. I tutaj macie fajny przykład, że typek <laughs> kupił pięć tysięcy gwiazdek i jego najlepszym itemem to była <laughs> M K Blue Phosphor, która jest warta siedemset złotych. I teraz sobie policzmy. Uwaga. sto gwiazdek kosztuje sto siedemdziesiąt siedem złotych. sto siedemdziesiąt siedem razy pięćdziesiąt. Uwaga. osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. M <laughs> Najlepszy jego item to była M K, która kosztowała siedemset złotych, także jest w dupę osiem tysięcy sto. No i plus jeszcze tam jakieś, załóżmy, fioletowe skiny i w ogóle, no to tak siedem i pół może będzie na minus. No, czy się opłacało? No, wątpię. No. Ale generalnie do czego zmierzam? Mało osób wzięło pod uwagę skrzynki operacji. A skrzynek operacji możecie mieć pięćdziesiąt, gdy będziecie mieli sto gwiazdek. I uwaga, pięćdziesiąt razy trzy przecinek pięćdziesiąt dwa To jest sto siedemdziesiąt sześć złotych. Jeżeli kupiliście operację za pięćdziesiąt osiem złotych i nie wydaliście jeszcze gwiazdek, to zainwestujcie w skrzynki, bo możecie mieć pięćdziesiąt skrzynek, które są warte trzy pięćdziesiąt dwa i będziecie mieli sto siedemdziesiąt sześć złotych. Czyli zwrot przepustki praktycznie trzykrotny. Ogólnie no co? W co jeszcze można inwestować? Hmm. Oczywiście, że w naklejki, gdyż po prostu ludzie, no naklejki są tanie, no jedna gwiazdka za naklejkę, no to śmieszna cena, no możecie mieć nawet sto naklejek, ale do czego zmierzam? Ludzie, którzy otwierają te naklejki, nieraz im wypada zwykła i oni naklejają te naklejki na bronie. Patrzcie, kupiłem wczoraj tego digla i są dwie naklejki z operacji. Ale jaki to ma w ogóle związek z tym? No właśnie taki, że tych naklejek jest tylko dwa tysiące na rynku. Zaraz wam pokażę. Weźmy jeszcze złotą sieć. Patrzcie na to, naklejka złota sieć kosztuje dwa razy więcej, a jest ich dwadzieścia tysięcy na rynku. A naklejka centkowany wróg jest dwa razy tańsza i jest ich dwa tysiące sześćset na rynku. Właśnie dlatego opłaca się zainwestować w naklejki. No, <laughs> trochę ich kupiłem. Yy, tutaj generalnie podczas Steam Summer Sale'a kupiłem sobie tego Bagneta dziewięć osiemdziesiąt cztery procent Fade'a. Yy, czy jestem zadowolony? No nawet tak, no bo kupiłem go za dwa tysiące dwieście, zarobiłem czterysta złotych od razu. Więc okej. Mm, to by było na tyle w sumie. Jeżeli chcecie więcej poradników, no generalnie polecam skrzynki, naklejki, ale no generalnie jeżeli chcecie więcej poradników, możecie zadawać pytania w komentarzach, to też nagram. Czy na przykład warto inwestować w coś. Więc generalnie no, to by było na tyle. Zostawiajcie lajki, suby, siema.